Obserwacje gwiazd zmiennych, czyli jak amatorzy mogą współpracować z zawodowcami, jak amatorskie obserwacje mogą przyczynić się do rozwoju profesjonalnej astronomii. Kiedy rozpoczynałem swoją przygodę z astronomią, obserwacje gwiazd zmiennych były bardzo popularne. Dziś niestety króluje astrofotografia. Mówię niestety dlatego, że uważam, że obserwacje astronomiczne zeszły na drugi plan. Mam nadzieję, że ten cykl, który dzisiaj rozpocznę o obserwacjach gwiazd zmiennych, zachęci Was do podejmowania właśnie takich obserwacji. Szczególnie, że są one dość proste, bardzo efektywne, bardzo efektowne i co najważniejsze, nie potrzeba do tego jakiegoś bardzo zaawansowanego sprzętu. Bardzo często wystarczy nawet nieuzbrojone oko, lornetka lub prosty teleskop i możemy przeprowadzać już właśnie obserwacje gwiazd zmiennych. Jednocześnie możemy te obserwacje analizować samodzielnie, możemy je przesyłać do odpowiedniej organizacji, która się tym zajmuje, o czym również wspomnę, ale już w następnym odcinku przy samej metodyce obserwacji. I zarazem nasze obserwacje mogą przyczyniać się do powiększenia wiedzy o gwiazdach zmiennych, mogą być wykorzystywane w zawodowych analizach, a przede wszystkim będziemy budowali bazę obserwacyjną gwiazd zmiennych. Dowiemy się dużo o ich strukturze, o ich właściwościach oraz o ich rodzaju. Dlatego zachęcam do podjęcia właśnie obserwacji gwiazd zmiennych. Gwiazdy zmienne to gwiazdy, najprościej mówiąc, zmieniające swoją jasność w czasie. Zmiany tych jasności w gwiazdach mogą być od bardzo niewielkich do nawet kilku, kilkunastu magnitudo. Zmiany te powodowane są wieloma czynnikami. Obecnie mamy skatalogowane ponad 1 milion gwiazd zmiennych, a przypuszcza się, że tych obiektów jest wiele, wiele razy więcej, czyli jest jeszcze duże pole manewru nie tylko do obserwacji i analizy tych, które są już skatalogowane, ale również do odkrywania kolejnych gwiazd zmiennych. Istnieje wiele powodów, dla których gwiazdy zmienne zmieniają swoją jasność. Na przykład są gwiazdy pulsacyjne, które pęcznieją i kurczą się pod wpływem sił wewnętrznych. Są układy podwójne zaćmieniowe, gdzie jedna gwiazda przyćmiewa blask swojego towarzysza.
Są również tak spektakularne gwiazdy zmienne jak gwiazdy powracające, o których również niedawno mówiłem. Specjalną typem gwiazd zmiennych są również supernowe. Myślę, że uda mi się zachęcić Was do obserwacji gwiazd zmiennych, szczególnie że jest to naprawdę zajęcie dość proste. Wymaga oczywiście, jak każde obserwacje, pewnej wiedzy, pewnego zaangażowania, przede wszystkim systematyczności i wprawy, którą nabędziecie bardzo szybko i będziecie mogli samodzielnie określać jasność tych gwiazd i analizować je może za pomocą specjalnego programu, może za pomocą nawet arkusza kalkulacyjnego, który bardzo dobrze do tego się nadaje. Można się zastanowić, po co w ogóle obserwować gwiazdy, gwiazdy zmienne. Przede wszystkim po to, że będziemy wiedzieli, jak zmienia się ewolucja tego składnika, który jest chyba najważniejszy we wszechświecie. Gwiazdy są głównymi motorami ewolucji kosmicznej i w czasie ich życia, w czasie ich procesie tworzenia się, w czasie procesu ich rozwoju czy umierania, zmienia się ich właściwości, zmieniają się również ich funkcjonalności, czyli powiedzmy jasność, typ widmowy, zmienia się również skład chemiczny. I właśnie przy pomocy obserwacji gwiazd zmiennych jesteśmy w stanie określić proces, miejsce życia i miejsce, w którym znajduje się dana gwiazda czy układ gwiazd, jaki będziemy obserwować. Przede wszystkim należy to robić systematycznie. Tutaj naszym przeciwnikiem będzie pogoda i klimat, w którym żyjemy, ale mam nadzieję, że uda się Wam choć częściowo przeprowadzać te obserwacje w miarę systematycznie, a zważywszy na to, że tych gwiazd jest bardzo dużo i bardzo dużo ludzi je obserwuje, sami zobaczycie, że nawet szczątkowe Wasze obserwacje przyczynią się do tego, że będą powstawały wspaniałe analizy poszczególnych obiektów gwiazdowych. Może na początek troszkę również o historii gwiazd zmiennych i odkrywcach tych gwiazd oraz obserwatorach tych gwiazd. Jak zawsze sięgamy do starożytności. Pierwsze wzmianki o zmienności gwiazd pochodzą z chińskich, babilońskich i greckich zapisów. Były one rzadkie i sporadyczne, ale chciano również w tych czasach wytłumaczyć sobie, na czym polegają te zjawiska.
Pierwszy taki przełom to XVI i XVII wiek. Tycho de Brahe odkrył nową gwiazdę w konstelacji Kassiopei, która stała się bardzo jasna, a następnie stopniowo zanikała. Była to jedna z pierwszych udokumentowanych dobrze obserwacji gwiazd zmiennych. Następnie Fabricius odkrył zmienność jasności gwiazdy Miry, nadal nazwanej później cudowną, jednej z najważniejszych zmiennych długookresowych. Jego obserwacje pokazały, że zmienność gwiazdy może być bardzo regularna i cykliczna. XVIII wiek. John Goodricke odkrywa zmienność jasności Algola, identyfikując ją jako pierwszą zaćmieniową gwiazdę zmienną. Badał on również cefeidy, takie jak Delta Cephei, przyczyniając się do zrozumienia ich natury pulsacyjnej. XIX wiek to rozwój teleskopów i technik obserwacyjnych, które pozwoliły na systematyczne badania gwiazd zmiennych i powstawały pierwsze katalogi gwiazd zmiennych, rozwijane do dzisiaj. Rok 1908. Astronom Leavitt odkrywa zależność między okresem pulsacji a jasnością absolutną cefeid. To odkrycie stało się fundamentalnym narzędziem do pomiaru odległości w kosmosie i wykorzystywane jest również do dnia dzisiejszego. XX wiek to prawdziwy przełom. Jedno z najważniejszych odkryć albo pomiarów, czyli stworzenie diagramu Hertzsprunga-Russella przez właśnie dwóch astronomów, Hertzsprunga i Russella, który uwzględniał zmienne gwiazdy i pozwalał na zrozumienie ich miejsca w ewolucji gwiazd. Również właśnie na ten okres przypada rozwój fotometrii, który pozwolił na precyzyjne pomiary jasności gwiazd, no i odkrycie nowych typów zmienności gwiazd, takich jak T Tauri i supernowe, oraz zrozumienie mechanizmu ich zmienności. Dziś mamy cudowne narzędzia w postaci teleskopów kosmicznych, które również badają zmienność gwiazd i pozwalają nam określić właśnie, z czego ona wynika. Również takie projekty jak OGLE, który jest projektem, w którym nasi polscy astronomowie wnieśli olbrzymi wkład, pozwala na skatalogowanie tysięcy nowych gwiazd zmiennych. Lecz nie martwcie się, pozostaje jeszcze wiele miejsca dla nas, czyli miłośników, amatorów astronomii.
A raz jeszcze wróćmy do tematu, po co w ogóle obserwować gwiazdy zmienne, po co badać procesy, które tam zachodzą. Pierwszy i najważniejszy powód to zrozumienie ewolucji gwiazd. Gwiazdy zmienne pozwalają badać różne etapy ewolucji gwiazd. Kolejny, o czym wcześniej wspomniałem, bardzo ważny element to pomiar odległości we wszechświecie z wykorzystaniem właśnie gwiazd zmiennych typu cefeidy. Kolejny bardzo ważny punkt, czy kolejna bardzo ważna zależność między gwiazdami zmiennymi to poznawanie struktury i dynamiki galaktyk, z których oczywiście stanowią fundament jako gwiazdy, czyli budulec poszczególnych galaktyk. No i kolejny taki powód, dlaczego właśnie badamy gwiazdy zmienne i je obserwujemy, to badanie procesów fizycznych, jakie zachodzą w gwiazdach. Dlaczego te gwiazdy pulsują, dlaczego powiększają swoją objętość, zmniejszają. No i badanie układów wielokrotnych, podwójnych, potrójnych, jakie są zależności między nimi, jak wpływają zmienności jasności, które obserwujemy, na poszczególne układy wielokrotne. No i kolejne, czyli zjawiska takie jak supernowe i nowe. To również jest badanie zmienności. Nowe czy supernowe to gwiazdy, które charakteryzują się właśnie dynamiczną zmianą jasności. Pamiętajcie, że supernowa wybuchająca w galaktyce może przyćmić swoją jasnością całą jasność galaktyki. Więc tutaj będziemy mówili o bardzo dużej zmienności jasności. Ostatnim powodem, o którym chciałbym wspomnieć, dlaczego w ogóle podejmujemy badania gwiazd zmiennych, to egzoplanety. Obserwacje zaćmień w układach podwójnych mogą również prowadzić do tego, że będziemy odkrywać egzoplanety właśnie w procesach zaćmieniowych. Jest to jeden ze sposobów na detekcję i potwierdzanie egzoplanet, które krążą wokół gwiazd i sprawiają to, że te gwiazdy zmieniają swoją jasność. Oczywiście ten proces jest już dość trudny, albo można powiedzieć bardzo trudny, ale wiem, że amatorzy są w stanie potwierdzać, czy dana gwiazda ma swoją planetę i to jesteśmy w stanie już robić amatorskim sprzętem, którym bardzo wielu miłośników astronomii dysponuje. Więc myślę, że te Argumenty przemawiają za tym, iż warto zainteresować się gwiazdami zmiennymi i warto rozpocząć ich obserwację. A jak sami zobaczycie w kolejnym materiale, wcale nie jest to takie trudne. Abyśmy mogli dobrze poruszać się po gwiazdach zmiennych, musimy przeprowadzić sobie choć krótką i dość wyrywkową, ale klasyfikację tych gwiazd zmiennych. Możemy je podzielić na przykład na gwiazdy zmienne pulsacyjne. Tutaj będziemy mówili o cefeidach, które naprawdę odgrywają bardzo dużą rolę w astronomii. Ich regularne zmiany są od kilku dni do miesięcy. Mówimy tutaj oczywiście o zmianach jasności. Są spowodowane cyklicznym rozszerzaniem się i kurczeniem danej gwiazdy. Kolejnym typem gwiazd zmiennych pulsacyjnych jest typ RR Lyrae. To krótkookresowe gwiazdy pulsacyjne o okresach krótszych niż jeden dzień. Są ważne w astronomii, ponieważ ich jasność absolutna jest dobrze określona. Gwiazdy typu Mira, czyli cudowna, o których już troszeczkę mówiłem przy odkryciach, to gwiazdy długookresowe o okresach pulsacji wynoszących od kilkudziesięciu do nawet kilkuset dni. Są to zazwyczaj czerwone olbrzymy. Jeżeli nie widzieliście nigdy wykresu Hertzsprunga-Russella, zachęcam, aby go zobaczyć, abyście zobaczyli, gdzie poszczególne typy gwiazd, w zależności od wielkości, temperatury i widma, umieszczone są w tym wykresie, co pozwoli Wam na lepszą ich analizę, poznawanie cyklu życia gwiazd, gdyż ten cykl również przechodzi nasza gwiazda, czyli Słońce. Jest ona również umieszczona na tym wykresie i jeżeli troszeczkę poszperacie, a może ja kiedyś o tym powiem, zobaczycie, jak będzie zmieniać się nasze Słońce wraz z upływem czasu i wraz z zachodzącymi w jego wnętrzu zjawiskami. Kolejnym typem gwiazd zmiennych są gwiazdy zmienne zaćmieniowe, czyli są to z reguły układy podwójne, gdzie dwie gwiazdy orbitują wokół siebie. No i zdarza się z perspektywy obserwatora, czyli nas, że jedna z gwiazd przesłania drugą, co powoduje zmianę jej jasności. Przykładami takich gwiazd jest właśnie Algol, czy na przykład Beta Lyrae. Kolejny typ gwiazd zmiennych to gwiazdy zmienne kataklizmiczne.
Tutaj mamy dwa rodzaje gwiazd. Gwiazdy nowe i supernowe. Gwiazdy nowe, czyli układy podwójnych gwiazd, gdzie materia z jednego elementu układu opada na drugi element, czyli prosto z jednej gwiazdy na drugą, powodując gwałtowny wzrost jasności i w wyniku wybuchu termojądrowego na powierzchni białego karła będziemy mieli przyrost jasności i zmianę jego jasności. Drugi typ właśnie w gwiazdach zmiennych kataklizmicznych to supernowe. Tutaj supernowe to tak naprawdę śmierć gwiazdy. Śmierć gwiazdy, która ma określoną minimalną masę, która właśnie w ten spektakularny sposób zakończa swój żywot. Towarzyszą temu właśnie bardzo duże zmiany jasności i tak jak już wspomniałem, supernowa, kiedy wybuchnie, jest w stanie przyćmić całą jasność galaktyki. Jest to bardzo fajny obiekt do obserwacji, gdyż obserwując odległą galaktykę widzimy nagle jasny punkt, który pojawia się na obrazie galaktyki. Spektakularne zjawisko. Myślę, że każdy z Was przynajmniej raz będzie w stanie coś takiego zobaczyć, gdyż te zjawiska są wbrew pozorom dość częstymi zjawiskami. Mamy kolejny typ gwiazd zmiennych. To gwiazdy zmienne eruptujące, czyli to są gwiazdy młode, które jeszcze nie weszły w ciąg główny. Znów tutaj odwołanie do wykresu Hertzsprunga-Russella. Wykazują nieregularną zmianę jasności z dużą zmianą aktywności magnetycznej i zmiany sposobu materii, akrecji właśnie tej materii. Są tam również gwiazdy, które nagle tracą jasność na skutek tworzenia się pyłu w ich atmosferze, który przesłania światło. Dla nas również zmieniają jasność, czyli są to gwiazdy zmienne. No i chyba ostatni typ, o którym wspomnę, to gwiazdy zmienne rotacyjne. Jasność ich wynika z obecności plam na powierzchni, podobnie jak ma to miejsce w przypadku plam słonecznych, ale te plamy są dużo większe i bardziej trwałe, co powoduje dużą rotację i dużą zmianę jasności tych gwiazd. Mam nadzieję, że ilość typów Was nie przeraziła. Nie każdy typ Każdy musi obserwować. Mam nadzieję, że wybierzecie sobie ulubione na początek. Ja będę wskazywał w kolejnych materiałach, jak je obserwować oraz od jakich typów rozpocząć swoje obserwacje, aby zobaczyć, na czym to polega i jak fajna, wbrew pozorom, jest to dziedzina astronomii. Dlaczego chcę Was zachęcić do obserwacji właśnie gwiazd zmiennych? Po pierwsze dlatego, że są to obserwacje proste, o czym już wspominałem. Jeżeli poznacie metodykę, będziemy omawiać dwie metody. Metodę wizualną, stara metoda, stara szkoła obserwacji gwiazd zmiennych oraz trochę nowocześniejszą przy pomocy detektorów, czy w postaci lustrzanek, czy w postaci kamer astronomicznych, jeżeli ktoś z Was będzie je posiadał. Zobaczycie, że jest to bardzo ciekawa zabawa, ciekawa edukacja, a przede wszystkim, kiedy Wasze wyniki zaczną przybierać odpowiednie kształty, będzie duża satysfakcja z tych obserwacji. Dla mnie obserwacje astronomiczne to właśnie tego typu obserwacje. Obserwacje gwiazd, obserwacje zjawisk, obserwacje tego, co zmienia się na naszym niebie, tego, co pojawia się na naszym niebie, a niekoniecznie robienie zdjęć tych samych obiektów po tysiąckroć te same, bardzo podobne, różniące się pikselami, kolorami, subiektywnymi odczuciami. Ale o tym więcej może w podcaście, bo nie jest to temat raczej na film, a raczej na spokojną rozmowę i wysłuchanie przynajmniej mojego punktu widzenia dotyczącego astrofotografii, którą sam również uprawiam. Mam nadzieję, że choć trochę zachęciłem Was do zagłębienia się w tematykę gwiazd zmiennych. Mam nadzieję, że kolejne materiały pomogą Wam podjąć decyzję, czy jest to droga, którą chcecie właśnie w astronomii uprawiać. Ja Was zachęcam. Niebawem pojawi się materiał o metodyce, czyli o sposobach obserwacji, jak je rozpocząć, jak je prowadzić i dlaczego warto je prowadzić. I przedstawię również, jak obrabiać swoje obserwacje, aby miały charakter naukowy, aby ich efekt w postaci wykresu zmienności tych gwiazd pokazał Wam, że to, co obserwujecie, naprawdę ma sens i Może być również używane przez innych ludzi, którzy za pomocą Waszych badań będą przeprowadzać kolejne analizy, kolejne odkrycia. Życzę każdemu, żeby może udało mu się odkryć supernową. Pamiętajcie, to również gwiazda zmienna i wówczas wpiszecie się w annały astronomii nie amatorskiej, a profesjonalnej. Zostawiając Was tym tematem, liczę na kolejne spotkanie i pamiętajcie, subskrybujcie, wspierajcie i razem rozwijajmy ten kanał. Do zobaczenia.